Czy istnieją mury obronne przed jąkaniem? Jak obtoczysz, masz pewność, że jąkanie nie wyjdzie. Jest kilka murów, szczególnie kiedy będą naraz użyte, nie pozwolą jąkaniu się przedrzeć. Pierwszy to spokojny wzrok w kierunku mówiącego. Drugi, obniżenie tonu głosu. Trzeci, wydech, lekki wydech powietrza i dźwięku. Czwarty mur, zwolnienie tempa mowy do osiemdziesięciu słów na minutę. Piąty mur, przerwy pomiędzy porcjami mowy. Szósty mur, rozluźnianie ciała, na przykład metodami relaksacyjnymi. Czy istnieją mury przeciwko blokom mowy? Tutaj jest trochę trudniej obronić się, ale są mury. Jeszcze większe rozluźnianie ciała i kontrola emocji. I systematyka w rozluźnianiu, przynajmniej kilkudniowa, i izolacja od starej mowy. Zastosuj takie mury, a zobaczysz, że na pewno mniej wyjdzie twojego jąkania. Spójrz na te wielkie mury. Tak samo możesz tworzyć mury swoich ograniczeń. Ważne, żebyś nie budował czy nie budowała murów wokół siebie, izolował się od ludzi, a mury, które sprawiają, że ci jest trudniej, trzeba burzyć.